7 supergwiazd, które pierwszy raz wystąpią na Euro. Turniej w Niemczech cały czas trwa, a tam pojawiają się nowe twarze, które dużo mogą namieszać oraz mogą odwrócić losy spotkania. Dzisiaj omówimy piłkarzy, którzy po raz pierwszy zagrają na Euro i wystąpią na swoim pierwszym dużym turnieju. Ale zacznijmy sobie od naszego rodaka Urbańskiego który świetnie gra w naszej kadrze. Pomimo małego doświadczenia oraz rozegrania tylko kilku meczów w kadrze, to automatycznie wpasował się w naszą reprezentację. I każdy ma chyba nadzieję, że będzie znakomitym polskim talentem. Młody gracz Bloni gra w ofensywie po prostu znakomicie i na pewno stanie się nowym filarem młodego pokolenia. Do osiągnięć Urbańskiego na pewno można wpisać, że jest lepszy od Fidze Spinera Antonego. Jednak kolejny piłkarz, który zagra swój pierwszy duży turniej to młodziutki Laminy Jamal, który odebrał tytuł najmłodszego piłkarza na Euro naszemu rodakowi Kozłowskiemu. Jamal jak na jego wiek jest niesamowity. W Barcelonie gra jak równy z równym, a niektórzy porównują go do nowego Messiego. Chłop ma 16 lat i zamiast uczyć się na sprawdzian z historii, to sam ją tworzy i idzie grać na Euro. Pomyśleć, że zarabia już więcej od jego nauczycieli, a gdyby chciał, to mógłby sobie kupić całą szkołę na nowo. Jednak szkołę, ale futbolu dał ostatnio Cole Palmer, który przez ostatni sezon grał znakomicie. Gotował ustrzelał strzelał w każdym meczu oraz był prawdziwym objawieniem dla Chelsea, które dźwigał na plecach. Naprawdę nie dziwię się, dlaczego dostał powołanie do reprezentacji Anglii. Dostał jeszcze przezwisko Cole Palmer, naprawdę... Nie wiem, równie dobrze moglibyśmy go nazwać zimnym palmerem, ale to co robi na boisku po prostu klasa światowa i raczej w następnym sezonie się to nie zmieni. Zmienić można dużo rzeczy, na przykład zawód. Co przydałoby się Mudrykowi. Który gra fatalnie. No nie oszukujmy się. Jedyną rywalizację, jaką może mieć, to maksymalnie z Antonem na boisku. No, może coś jeszcze dla Ukrainy ugra. Chociaż po ostatniej porażce. Nie, nie, nie. Tego nawet porażką nie można nazwać. To była po prostu zwykła kompromitacja. Teraz to Mudryk może co najwyżej zbierać truskawki w Portugalii. Z kraju Ronaldo obchodzi następny zawodnik, czyli Rafael Lao, który może ma już 25 lat, ale dopiero pierwszy raz zagra na euro. I myślę, że na pewno coś ugotuje. Albo gola, albo asystę, albo spaghetti, które nauczyli go we Włoszech. Jednak z Portugalii znowu wrócimy się do Polski, a mowa będzie o Zalewskim, który zdążył mieć już oferę, ale to nikogo nie obchodzi. Bardziej się liczy to, że załadował już golana Turcy i naprawdę będzie filarem tego zespołu. Sztuczki ma niesamowite, strzały też. Czego jeszcze chcieć od takiego piłkarza? A na samym końcu przejdziemy do Halanda. A nie, on i tak będzie jeździł na polu i udawał, że ktoś z nim gra. A zresztą. Rudy się nie dostał!